Cześć! Dzisiaj będziemy robić pierniki świąteczne, więc zapraszam. Teraz dajemy rozpuszczone masełko. Ładnie. Następnie wlewamy miód. O matku. Opa. O. Wsypujemy cukier. Czy ktoś dał? <laughs> O matko. Ti, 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 ti.
Brawo.
Mogę łyżeczkę?
Oczywiście.
Następnie wsypujemy 2,5 szklanki mąki.
Tak.
O.
To jest okej.
I teraz to.
Mhm.
Nie widać prawie już tego. O! Ostatnia. Mąka?
Mhm.
Wsypujemy sodę oczyszczaną.
Wsypujemy sodę oczyszczoną. Mhm. Następnie?
Następnie kakałko wsypujemy.
Tak jest, proszę.
I przyprawa do piernika.
Brawo. <laughs> Super.
Dodajemy jajko. Oh my!
<laughs> No, brawo.
Kochani, zagniatamy ten ciasto.
Ciasto.
O nie.
<laughs> No, mocno. Rozgniataj.
Łatwo.
Rozgniataj rączkami. Brawo. No.
Ono pachnie już tym.
Pierniczkiem?
Mhm.
Mhm.
Kiedy?
No jeszcze całe musisz roznieść.
Teraz wałkujemy ciasto na pierniki.
Choćby serce to wygląda, mama, nie?
<laughs> No.
Dasz mi trochę tego?
Mąki?
Mhm, bo mi brakuje. Sam sobie dam.
Rozsmaruj.
Już mamy rozwałkowane ciasto, więc teraz wycinamy pierniczki. Słoneczek się. Resztę ciasta zbieramy i ugniatamy na nowo. Po raz kolejny wałkujemy ciasto. Teraz znowu wycinamy pierniczki. Jeszcze jedno. Mamy wykrojone pierniczki, więc dajemy je do piekarnika.
No i mamy gotowe pierniczki. Smacznego, ale będą dobre.
Ale pachnie. Gdzie tam uważasz? Uważaj, Patty, przesuń się, żeby się nie sparzył.
Teraz jakie będę jadł? Te? Czy te?
Teraz będziesz przerzucał chyba je do gwiazdeczki.
Te.
Nie dotykaj tej
To gorące, Patty.
O, wypadło.
To zjedz sobie.
Smacznego i wam życzę wesołych świąt. Pa, pa! Pa, pa!